A Piotr trzy na cztery.
A. No.
Żeby nie mówić, że wtedy się po prostu trójkąta.
Dobra.
No to o to mówię, myślałem, że o to ci chodzi.
Do boku, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz tutaj.
Czemu cię wczoraj nigdy nie było?
Bo w sumie rano mieliśmy Coca-Colę i musieliśmy jechać do Bielska Białej, żeby zagrać jeden mecz.
Super. Uderz!
Wróciliśmy o piętnastej, a piętnaście do auto.
Dobrze, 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 nie miałeś czego, Mateusz.
Szkoda, bo
Szkoda.
Wiesz, jak tam będzie ten?
Nie.
Tak.
Tak, i wtedy wiesz, że nawet jakby tam będzie tam coś tam szukał dziur w
Ale ile meczów?
No patrz, jest szesnaście.
regulaminie i znajdzie, to i tak nam go nie rozpocznie.
Jest szesnaście, czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Fabian Time sześć.
Jest szesnaście meczy
No, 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 no.
Nie, o, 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 o.
na finałach wojewódzkich. Znaczy, na, na, na...
No nie będzie gola. Sam, swojaczy.
Duży.
Samobój.
Ej, kto strzelił?
No nie wiem, albo samobój, albo Jasin.
Jasin, Jasin podał przeciwnikowi, żeby przeciwnik strzelił.
Jak to było?
Jak to wyglądało? Czy samobójstwo? Samobój czy Jasin?
A Jasin mógł strzelić pierwszy, to mu podał, a tam strzelił.
Ja na obronie...
Dobra, wracam do góry,
To jest pięć, tak?
Dobra, na obronie jest...
Tak. Chyba nie strzelą przynajmniej.
Pamiętasz Sobotę?
Nie.
Jaka?
No to jego, jego mocny brat.
dwadzieścia minut.
Z nim na obronie taki Daniel. Piku ci wszyscy ruch typowo.
Tak. Bo tam ze swoich. No chyba, że u was wezmą na przykład z Gieksy sołtysa mało lepszego, coś tam przyjdzie i macie pograne.
Ej, sprawdź sobie, czy są są są.
Jak pojedzie sołtys, to macie przerąbane. Sołtys stary, on ma metr dziewięćdziesiąt i ma petardę jak Ibrahimowicz.
Wiem, wiem, pamiętam go z tego.
Pamiętasz co stary co jak graliśmy z Gieksem, jak on z miejsca uderzył tak jak duży z woleja.
Dobra piła.
Ej, pamiętasz jak graliśmy u nas?
Piękna piła.
No taką petardę.
Bartek i z akcją, Bartek. Bartek i z akcją.
Co wygraliśmy trzy dwa.
Trzy dwa, a on strzelił na dwa dwa. I to było tak typowo. Bramka, on tak zewnętrzną częścią stopy uderzył.
Stary, on, on ma, on, on ma
Nie, on tak się
Pali!
najlepszy strzał na Śląsku chyba.
prosto odbicie, a to leciało, leciało tak furii.
Pali!
Patrz, bramka była tak, ona tak poda.
On ma chyba najlepszy strzał na Śląsku.
No, stary.
On, za ten strzał gra w tej kadrze, ja się nie dziwię.
Nie, nie dziwi właśnie.
Lepiej niż trzy czwarte drużyny w tej ekstraklasie.
No.
Taką ma petardę, taką ma petardę, że jak Ibrahimowicz.
Ja.
Co?
Ile jest? Pięć czy sześć?
Kali, słyszałem, że jedziecie na Coca-Colę na finały wojewódzkie i chcecie mnie Loczka na obronę.
No. Jakbyśmy mieli to kół, stary, wygraliby chyba.
Jedziemy do Coca-Cola, tak, dobra. I ty będzie obrona Jaloczek, ty z Fabianem w pomocy i stary Czerwon w ataku.
No.
Zarąbisty był skład.
Ej, przegraliśmy pięć siedem dwa bez Fabiana, ale...
Widać strasznie, no.
Nawet nie samo to, że, że, że to jest nazywa się.
Jasiu, to mało. Jak grasz z drużyną taką to jak grasz naszymi, nie? A kto grał?
Karola nie.
Ale...
A kto grał u nas? siedem dwa. Loczek, kto jeszcze?
No, ale, ale cztery minuty przed końcem i się zaczęło
Takie błędy i...
Jeszcze pięć bramek?
się. No.
Tak, ale...
No.
Ale...
No obrony nie macie.
Ale...
Wtedy tak, wtedy już było bez obrony.
Ale nie, bo my żeśmy grali, żeby ten nadrobić, a poza tym raz nie odgwizdnął nam karnego i to było trzy dwa i to by było zupełnie inaczej by się grało.
E, właśnie, bo Łysy tak typowo czapę. Była wrzuta Kariego z autu, a Łysy tak typowo, typowo czapę pchnął do przodu. Jak to tam chciał do tego, do główki.
No to.
I tam Kari typowy Kari, ale sędziował nasz, nasz trener i nie chciał, żeby tak wyszło, że sędziował na nas, że
Bo
stroje dostaniemy.
Nie ważne, bo to nie mówię.
Tylko najgorsze jest to, że to jest pierwszego czerwca, to jest sobota, nie może być.
A jaki to był?
Ale na zawody udaje, że nie, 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 na zawodach, a, a później nie ma to nie żyje, bo on jest szatan.
Ciebie by nie było, to siebie, tak? Gdyby mało by zagrał w obronie, ja bym zagrał na skrzydle. Ja bym zagrał na skrzydle. Ja bym No właśnie. No dzisiaj Zagłębie nie grali, bo to jak nie
Szkoda.
Dawaj, dawaj!
Nie zauważył.
No. Co?
Zauważył.
Ale nie widziałeś, nie?
Słaby piłka. Gdyby on dobrze przyjął, to miałby wszystko.
Fajnie.
A to mu odskoczyło na, na półtora metra i musiał już tam w tą stronę, a tam już był bramkarz.
Ej, weź.
Byłoby sejf.
Tam się ryba to
Co?
Uuu.
trzynaście, siedemnaście.
Tak, on, ale nie, to nie było, nie mówię teraz o robię, mówię
O, ładnie. O, o.
no to nie stara się. Mały strzelił, samobójstwo.
Może ja
Ogór, ogór, ogór też ma.
Ale to nie ma tak, że drewniaki to ja tylko.
Ej, ale szczerze to ja mam najwięcej asyst.
Mówię, że to nie jest tak, że,
W
Może ja i
że nie
ogóle.
ogólnie.
strzelasz bramek i drewniaki robią.
Może ja i ogólnie strzelę.
Ej, ja, ja mam najwięcej.
O, o.
A ogór, kurwa.
Ale ja gram w obronie.
A
Najlepiej.
Setną bramkę, nie?
Co?
Trafiliśmy setną bramkę.
Mówiłem.
No to
Jeszcze chwilę tutaj powiedział Marek.
No.
ponad słowem.
Do tyłu, do tyłu.
Ej, ale oni się odsunęli
Super. Super.
No i dobrze.
wszyscy ode mnie, wystraszyli się, no.
Jak ty stary wyskoczyłeś, jak, jak ty wyskoczyłeś, słyszysz?
Ale to był błąd bramkarza.
Wyskoczyłeś jak Ronaldo w końcu stary tego na debrę.
No. Ale wczoraj, ale wczoraj, wczoraj podobnie skoczył.
Też tak wyskoczył.
No i ciężko takim wytracać.
Gdzie tylko tą bramę.
Ale wczoraj widziałem tylko to, jak Ronaldo dostawał.
No, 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 no. Przynajmniej, przynajmniej Real doszedł do tego finału, a nie.
No to trzeba do końca, to do końca.
W półfinale.
Trzy jeden sobie dostali na
Super. Bartek, szukaj! Świetnie.
No właśnie my gramy bardzo wąskim. Zobacz, jak my się ustawiamy, wszyscy wszyscy
To macie
Ej, ale patrzcie, przerąbane wyniki mają ten.
Ja patrzyłem.
Ja, ja na, na mamy, nie?
dlatego to jest świetnie, że przyjmuje piłkę, przyjmie, to się rozgląda, to
No i tam co jakiś czas raz pokazali taki artykuł, jak gra królewska młodzież, nie?
I to to samo pokazali na Barcelonie.
No i, no i patrz, no i tam są wyniki zawsze ich nie najmłodsi, przedostatni, oni tam są chyba dwa tysiące czwarty rocznik, oni zawsze najwięcej wygrywają.
wtedy zaczyna się kombinować, co zrobić. Teraz w Polonii nie dzwonią,
Oni w każdym meczu wygrywają po szesnaście zero. Po pierwszej, po rundzie jesiennej mieli sto trzydzieści siedem zdobytych bramek.
Nie wiedzą, bo wiesz, tam zaraz.
Oskar. Dobrze, Oskar.
Dobra, zostaw, zostaw.
Dobrze, Oskar.
Aha, no.
Tak.
Jakiś spalony będzie.
Jasin, jeszcze raz, jeszcze raz, poszukaj, poszukaj.
Mama się...
Lewa! Dobre!
Tak, tak.
Muszę dla ciebie?
Ktoś szybki?
Myślałem, że ja myślałem, też tak myślałem, że
Dobra. Jasin.
Jasin szata.
No po co?
Nie, on
Pół barana.
to chyba jakieś wyższe.
Ziemia, ziemia.
Nie, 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 nie.
Sami już teraz nie wiedzą, nie wiem, co mam
Tak,
Ale wiedzą, że to nie tutaj.
Odbiłem od
Ja już skończył tak jak wczoraj na treningu.
No, cztery są
Kurwa.
Tak, tak, piękna piła, całe skrzydło.
Nie było tak. Nie mów, nie bo on, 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 on w każdej sytuacji co on to mówi, to super zrobił.
Nie mów, nie była seta.
W każdym jakby ty, taki kąt, to tak.
Tak. Przejdź, przejdź, tak jest, Bartek, jedziesz, jedziesz gościu, masz go.
No ale ogólnie, dlatego
Jedziesz do mnie. Super. Uważaj, podskakuj, podskakuj. Podskakuj. Super, Bartek, ekstra.
Po co grać?
Ten smok jest
No jest najlepszy.
On? Dobra, ma technikę.
No wiem, domyślam się. Domyślam się, że jest
No,
Gdzie?
Lokowaty, nie?
Gdzie?
Zobacz co na, na jego ten mecz dziura.
To.
Nie wiem, co on to zrobił.
Nie przejdą, nie przejdą, dobra.
Połowa taką ranę.
Zapytam go.
Koszulka nie ta.
A co?
Nie sprzedaj.
Na mecz mi się
No.
Nie wiem, no
Ja?
Jest gdzieś?
Nie oglądałem wtedy.
Tak.
No.
Biłem cię, bo zapytamy go, biłem cię.
Jak do chyba to mogę go już zaprosić na to.
Tak, Sebastian J J.
Że no, że Legia drugim mecze nie są koniec.
Telefon ma ten?
Goli.
Ale z kolei jest
Tam.
Jak ładnie zagrali?
Ty pytasz, to takiego.
Pięknie zagrali. Ale...
Koniec, koniec
Spokojnie. Spokojnie.
Super mały.
A.
Technik, technik.
Za.
Dobra,
Teraz na kogo miałeś kryć?
Bartek, masz Karola. Pograj z Karolem klepę. Bartek! W pole, w pole, Bartek, w pole! Wiesz dlaczego chcę, chciałbym, żeby w pole, może by go szaulowali mniej groźnie.
Odpal, jeszcze odpal!
Chciałbym, żeby czwórka...
Dziewięć.
No to jeszcze bym chciał karnego.
Ale...
A.
Szczególnie, szczególnie karnego, bo wtedy mówię, chciałbym, żeby ten mały czurka z dwudziestką żeby strzelił gola, nie? Bo on jeszcze nie strzelił i cały czas mówi, nie strzelę, nie strzelę, nie strzelę.
Nie?
Mówię, a jak będzie...
Ej.
Tak, tak, a mówię, a jak będzie...
Ten, który? Dwójką.
Pachoł.
Tak, mówię, a jak będzie karny?
Pachoł.
Ja nie mogę.
Pa, patrz, patrz.
O!
O!
Kuba!
Na szczęście nie ma. Ale zawahał się bramkarz.
Ale Oskar go już prawie...
Mówił, że jak widzieliście, że on biega, lekkoatleta, bo on strasznie szybko biega.
On na, na stówkę.
No.
Dobrze trafił na Oskara, który jest też szybki.
Bardzo szybki chłopak.
I bo gdyby był wolniejszy obrońca, to on by sobie wszystko mógł zrobić. Mógłby zatrzymać się z tą piłką.
Ale Kalisz nie umie wejść w obronie.
Mógłby zatrzymać, mógłby go objechać i strzelić go pustkę. Czuł, że tam go broni cały czas, musi przyspieszyć.
Jak
Ale co nie znaczy, że akurat w tej sytuacji Kuba się zachował dobrze, bo w dobrym miejscu stał, dobrze się ustawił.
Nie, właśnie no, jak, jak czytałem, ale ale ten nie ma.
No.
No i teraz jest gol.
Spalony.
Chłopaki, pobiegać jeszcze, końcówa jest!
siedem minut.
Ej, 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 ej,
J J.
Wujek, wujek! Plecy wujek! Wujek linia!
Ale jeszcze raz Karolem.
Nie,
Daleczek im podał. To strasznie się Przepychanie
On...
Daj znać, pobiegnie. Przodu, odwróci się, a.
No, kiedyś do
Na pewno nie na skrzydle.
Dobrze,
To jest taki drugi wynik.
Chyba już koniec.
On jeszcze nie trzydzieści
Znaczy jego noga bolała, to jest, to jest prawda, tylko że on nie wie, on zapomniał, że dać znak.
On tam
I Darek, Karol, Karol, pomagasz!
Biega na kartę.
A to nie wszyscy?
No,
Karol!
Wiem, że karny.
Trzeba wracać! Stracimy bramkę, bo się należy bramka, bo ona się da się już...
Ale wolniej.
Piąstkujesz!
Uuu.
Nie ma.
Aj.
Od razu
No, daje mocno.
Lepsze byłoby z Karolem krótszą i od razu powietrzną stronę.
Tak, ile może
Bo Karol prawdopodobnie mu jeszcze zagram wtedy. Aj! Sam Bartek!
Wow.
Miał takie
No.
I gaz!
ramiona, że...
Ale to jest gaz.
Takie ramiona, że jak rozłożył je to
No, pamiętam jak karne bronił.
To zapychał
Ja z tej kamery przed bramką.
No wiem, wiem.
Stary, przecież jak on tam strach w ogóle podejść do tej kamery, ja bym się bał.
No nie?
No,
Nie jest tak, tam trzeba się nawalić z całej siły.
I się ruszył w prawo, w lewo i zasłonięty cały ten.
Trzeba się nawalić z całej siły. Trzeba się nawalić z całej siły, żeby tak tak tak. Albo uderzyć idealnie.
Trzy i pół, no.
Ma zagrać mecz pożegnalny San Marino. Tak?
Nie San Marino, z Liechtensteinem.
No. Fajnie.
Tak, bo on ma zagrać, bo on ma zagrał tylko dziewięć meczów, a, a żeby wejść do składu, żeby wejść do słaby tych piłkarzy, no, no to musi zagrać, zagrać jeszcze jeden mecz
tylko poczekaj chwilę na legitymację, nie? Bo, bo później ja zapomnę, a oni będą się ze mną ścigali. I wiesz, bo zawody przecież mają, nie? Będą chcieli koniecznie legitymację.
Tak samo miał to,
Wiem.
kto sobie ktoś tak ostatnio miał.
Spalony będzie.
Ten kapitan Żewłakow to jest tu. Ale miał ostatni mecz, miał skoki.
Nie, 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 ostatni, nie, nie da, bo Wasyla.
No właśnie Żewłakow. Co miał setny mecz w jakimś dziesiątym.
Tak.
Jacek do linii.
Tak. Dobrze, Dawid. Dobrze, Dawido.